Jest pomysł, aby Trzech Króli było dniem wolnym od pracy. Czy uważa Pani, że to dobry pomysł? Czy takich świąt, wo- świąt które są wolne od pracy mamy za mało, za dużo?
Ym, Uważam, że jest tyle, ile powinno być. Tradycyjnie powinno się święta święcić tak, jak były do tej pory.
Pomysł.
Tak, bardzo dobry. Kiedyś było i nic się nie działo, w tej chwili zabrali nam wszystkie prawie święta. Także wydaje mi się, że dobrze by było, żeby wróciło do nas.
Mhm. Uważa Pani, że św- świąt takich, które są wolne od pracy jest za mało?
Ja wiem. Trudno powiedzieć. Jedni mówią, że za mało, drudzy mówią, że za dużo. Trudno powiedzieć.
Dni
Wydaje mi się, że mamy akurat tyle świąt, ile potrzeba i, i to święto katolickie, jeżeli ktoś chce iść do kościoła, to pójdzie i jeżeli nawet pracuje. Także wydaje mi się, że wystarczy świąt.
I wystarczy dni wolnych od pracy według Pani.
Tak, wystarczy.
Nie, jestem przeciwko.
Mhm. A uważa Pani, że mamy wystarczająco dni wolnych, świąt takich?
Tak, tak, uważam, że wystarczy. A tych świąt jest naprawdę, przecież to jest okres świąteczny i tak ktoś, jak ktoś ma dużo wolnego, to korzysta, biorą ludzie tyle urlopu, że w sumie niewiele jest tych dni do pracy. I uważam, wprawdzie ja już jestem emerytką i mnie to już niby nie dotyczy, ale jestem przeciwko.
Bardzo dobry pomysł.
Mhm. A,
Ja pracuję non stop, także bardzo dobry pomysł.
a według Pani?
Nie wiem.